Szkoła bez stresu wita Was. Biologia, gimnazjum, klasa trzecia. Temat: czynniki środowiska i ich wpływ na organizmy. Przypomnijmy sobie, co to są czynniki abiotyczne, czynniki biotyczne, jakie rozróżniamy dwa środowiska oraz poznanie istotnych czynników wpływających na budowę i funkcjonowanie organizmów. Przypomnijmy sobie, że czynniki środowiska dzielimy na biotyczne, czyli ożywione, oraz abiotyczne, czyli nieożywione. Do biotycznych zaliczamy rośliny, zwierzęta, bakterie, grzyby, protisty. Abiotyczne to woda, światło, powietrze i wszystko, co się z nim wiąże, wiatr, klimat, ciśnienie atmosferyczne, typ gleby. Czynniki biotyczne i abiotyczne wzajemnie na siebie oddziałują. Czynniki biotyczne, czyli to jest wzajemny wpływ organizmów na siebie, oraz czynniki biotyczne wpływają też na środowisko, w którym żyją. Taką podstawową zależnością jest na przykład zależność pokarmowa. Na danym terenie występuje ściśle określona ilość roślin. Tego, ile roślin występuje, jakie to są rośliny, jaka ich jest różnorodność, warunkuje, jakie na danym terenie będą występowały zwierzęta odżywiające się nimi. Jeśli jest dużo zwierząt roślinożernych, no to automatycznie więcej też jest zwierząt mięsożernych. Na przykład dwa osobniki roślin żyjące obok siebie, dąb i sosna, będą konkurowały o światło, wodę czy sole. A wiedza jest wykorzystywana na przykład w rolnictwie. Obok siebie nie będzie dobrze rósł i czosnek, i groch, ale za to korzystny wpływ na swoje sąsiedztwo będzie miał groch i marchew. I są powiązania między czynnikami środowiska biotycznymi i abiotycznymi. I teraz tak. Organizmy wpływają na środowiska, w których żyją, ponieważ wprowadzają do niego różne związki chemiczne w postaci odchodów, obumarłych szczątków, gazy, dwutlenek węgla w wyniku oddychania czy tlen w procesie fotosyntezy. I w efekcie tego wzajemnego oddziaływania czynników środowiska biotycznych i abiotycznych cały czas zmienia się skład chemiczny atmosfery, gleby, wody, dna morskiego. Wszystko zależy od bytujących tam roślin i zwierząt. Czynniki abiotyczne też na siebie oddziaływują. Twarde skały pod wpływem wody i temperatury z czasem kruszeją i zmieniają się w piasek. I wyróżniamy dwa różne środowiska: woda i ląd. Cechują się ściśle określonymi parametrami różniącymi się. I te różnice powodują, że inne organizmy zamieszkują ląd, a inne wodę. Przystosowanie organizmów do danego środowiska, jak na przykład te, które żyją w wodzie, to ryby, opływowy kształt ciała, Narządy ruchu to płetwy, wymiana gazowa przez skrzela, które mają bezpośredni kontakt z wodą i rozpuszczonymi w niej gazami. A na przykład zwierzęta lądowe mają wyspecjalizowane kończyny, odnóża czy też skrzydła. Narządy wymiany gazowej to płuca, tchawki i mieszczące się wewnątrz ciała, dzięki czemu nie wysychają i są chronione przed urazami. I porównajmy sobie. Środowisko lądowe ma małą gęstość, a w wodzie jest duża gęstość, prawie osiemset razy większa niż na lądzie. Zawartość tlenu w środowisku lądowym duża, dwadzieścia jeden procent, w wodzie mała, trzy i pół procent. Zawartość dwutlenku węgla w środowisku lądowe cztery setne procenta, w wodzie jeden przecinek siedem dziesiątych procent. Wahania temperatury na lądzie są bardzo duże, od minus siedemdziesięciu do plus siedemdziesięciu stopni Celsjusza. W wodzie wahania temperatury są niewielkie. I kolejny czynnik, warunki świetlne. Na lądzie bardzo dobre, w wodzie ilość światła jest ograniczona i zależy od głębokości. Czynniki środowiska zarówno wodnego, jak i lądowego mają wpływ na budowę i funkcjonowanie organizmów. Jakie to są czynniki? Woda, dostępność światła, temperatura, ilość tlenu i dwutlenku węgla. I po kolei sobie omówimy każdy z nich. Wpływ wody na budowę i funkcjonowanie organizmów. Woda to życie, niezbędny składnik wszystkich organizmów żyjących w środowisku wodnym i lądowym. Ryb, glonów, ptaków, ludzi, roślin. Organizmy lądowe potrzebują wody jako uzupełnienie pokarmu. Niedobór wody jest szczególnie odczuwany przez organizmy żyjące na przykład na pustyni. Wiele organizmów ma specjalne przystosowania umożliwiające ograniczenie utraty wody, jak na przykład zwierzęta lądowe mają specjalne powłoki ciała, które ograniczają utratę wody. Stawonogi wykształciły chitynowy pancerz, a gady skórę pokrytą łuskami. Rośliny na przykład magazynują wodę, tak jak kaktusy. Liście są przekształcone w ciernie, a łodygi magazynują wodę. Wpływ światła na budowę i funkcjonowanie organizmów. Światło w rozumieniu promieniowanie słoneczne to źródło energii. Warunkuje procesy życiowe organizmów, głównie roślin. Światło roślinom jest konieczne do procesu fotosyntezy. W przypadku zwierząt określa długość dnia, a to wpływa z kolei na aktywność rozrodczą, wzrost, wędrówki, orientację w terenie. Tak jak wcześniej wspominaliśmy, w środowisku wodnym światło dociera tylko do pewnej głębokości w zależności od przejrzystości wody. To wpływa z kolei na rozmieszczenie roślin wodnych. Tam, gdzie mamy mało światła, praktycznie nie ma życia. W jaskiniach i w głębokich warstwach gleby światło w ogóle nie przenika i żyją tylko tam w nich organizmy, jak na przykład kret, który ma słabo rozwinięte oczy.
Wpływ temperatury na budowę i funkcjonowanie organizmów. Temperatura jest również ważnym czynnikiem oddziałującym na organizmy. Każdy organizm preferuje inny przedział wartości temperatury. Dla większości organizmów w naszej strefie klimatycznej to jest około dwudziestu stopni Celsjusza. Natomiast dla niektórych bakterii może być nawet i dziewięćdziesiąt stopni Celsjusza. Na przykład porosty żyjące w skrajnie niskich temperaturach, bo nawet i w temperaturze minus sześćdziesiąt stopni Celsjusza. Temperatura na lądzie się waha. O tym doskonale wiedzą płazy i gady, które albo się wygrzewają w promieniach słońca, albo chowają się w cień. Przystosowaniem, czyli adaptacją do dużych wahań temperatury jest stałocieplność ptaków i ssaków. Wpływ tlenu i dwutlenku węgla na funkcjonowanie organizmów. Tlen jest ważnym czynnikiem dla organizmów, które oddychają tlenowo, a więc dla większości zwierząt, roślin, grzybów, protistów i bakterii, szczególnie bakterii tlenowych. Tlen znajdujący się w atmosferze pochodzi z procesu fotosyntezy. W wodzie zawartość tlenu jest mniejsza niż w powietrzu atmosferycznym. Dwutlenek węgla to produkt uboczny procesu oddychania, ale jest on bardzo potrzebny roślinom do życia. Zużywają go podczas fotosyntezy do tworzenia cukrów. C O dwa, dwutlenek węgla, stanowi istotne źródło węgla C, będący podstawowym elementem budowy związków organicznych. I co ciekawe, zawartość w wodzie dwutlenku węgla jest większa niż w powietrzu atmosferycznym. To tyle na dziś powtórki ze Szkołą bez stresu. Zapraszamy na kolejne lekcje. Do zobaczenia!